Witam serdecznie. Nazywam się Kasia Jamroz i jestem certyfikowanym coachem, trenerem świadomego przywództwa, certyfikowanym trenerem rozwiązań Neurochange metodą Change Your Mind, Create New Results by dr Joe Dispenza. Moją zawodową pasją jest wspieranie ludzi w zmianie sposobu myślenia, bowiem kiedy ono się zmienia, oznacza to, że my się zmieniamy, a w konsekwencji zmienia się nasze życie. W mojej pracy wspieram ludzi w zakresie budowania samoświadomości, świadomego zarządzania zmianą, regulacji emocji i osiągania zamierzonych celi, dając narzędzia do wzmacniania umiejętności adaptacyjnych. A wykorzystując podstawy neuronauki, pomagam zrozumieć, jak działa nasz mózg i umysł, by stawał się naszym sprzymierzeńcem, a nie naszym wrogiem. Do zobaczenia podczas kongresu Beauty by Touch.